Pierwszy mecz będzie najważniejszy, czy najważniejszy z tym najsilniejszym rywalem? Potencjalnie to wskazujemy Kolumbię.
Ja uważam, że najgroźniejszym rywalem potencjalnie jest od razu Senegal na dzień dobry. Pierwszych meczy nie wypada nie wygrywać albo nie remisować, bo jeżeli przegramy, no to sytuacja od razu się zrobi gorąca i bardzo, bardzo trudna. Cieszmy się, że bierzemy udział w wielkim festiwalu najlepszych drużyn i starajmy się osiągnąć jak najwięcej. Nie historycznie, my nie lubimy Polacy, nie jesteśmy w sytuacji takiej, że możemy powiedzieć, że my chodzimy dla faworytów. Dlaczego? Bo my nie ma przyczyn, żebyśmy tak myśleli. Mamy dobrą reprezentację, fantastyczny sztab szkoleniowy, kilka fantastycznych piłkarzy, dobrych rzemieślników w tej drużynie też. Natomiast nasza piłka jeszcze nie jest na tyle mocna, żebyśmy my mogli, podobnie jak Brazylia, Argentyna, Niemcy czy kto inny, mówić, że my jedziemy na Mistrzostwa Świata, musimy coś zrobić. Także spokojnie, jest to grupa ciekawa, grupa, która, to jest tak, ja bym powiedział tak, usiadło do pokera czterech ludzi, jeden z Senegalu, drugi z Japonii, trzeci z Kolumbii, czwarty z Polski i wszyscy myślą, że wygrają. Natomiast może wygrać tylko dwóch. Także jest to grupa bardzo wyrównana, ciekawa i ja bym tutaj za bardzo nie przymiotnikował, za bardzo bym się nie ustawiał, co my tutaj zrobimy.
Pierwszy mecz, nie wypada go, tak jak pan powiedział, przegrać.
Pierwszy mecz jest kluczem do wszystkiego. Jakbyśmy przeanalizowali historię polskiej piłki na mundialach, to przegrana w pierwszym meczu to jest tragedia. Czyli my pierwszego meczu nie chcemy przegrać, chcemy zremisować albo wygrać, a potem może się zdarzyć tak jak w 1982 roku, 0-0, 0-0 i 5-1. Nikt nic nie wie, no to jest tylko piłka. Jak ja bym dzisiaj miał powiedzieć, kto jest faworytem, dla mnie Niemcy. Bo Niemcy z meczem na mecz grają lepiej. Niemcy potrafią ciągle być skoncentrowani, potrafią wypoczywać dobrze po meczach, wiedzą, jak to się robi, wiedzą, z czym to się je. Natomiast inne drużyny z meczu na mecz się osłabiają, prawda? My musimy być jak Niemcy. Musimy mieć grupę 22, trzech zawodników, którzy jedziemy, przygotowani, walczymy, poświęcamy się. To jest szansa zapisać się czymś dobrym w historii i jeżeli będziemy mieli taką mentalność, to możemy coś ugrać. No ale mówię, przeciwnicy są ciężcy i nie jest to łatwa impreza.
Był pan tam, prawda, w Soczi?
Byłem.
I jak tam jest?
Full wypas. No, wszystko powiedziałem. W Polsce jest takie fajne określone full wypas. Niczego nam nie będzie brakowało. Mamy hotel fantastyczny, location.
Jest widok na morze?
Ja panu powiem jedną rzecz. Może się pan nawet z 14 piętra rzucić do morza. Mamy hotel, no, absolutnie niczego nam nie będzie brakowało. Z hotelu mamy 20 minut na boisko treningowe, bardzo fajne, sympatyczne, dobre, dobrze zadbane, gdzie wszystko dobrze zrobione. Na lotnisko mamy 25 minut, także niczego nam nie zabraknie. Pod względem logistyki, wszystkiego to my jesteśmy, ja uważam, że jesteśmy top 3, top 4, jeżeli chodzi o Polski Związek Piłki Nożnej.